Co by było, gdyby jeden z najbardziej kontrowersyjnych eksperymentów psychologicznych w historii nieświadomie stworzył jednego z najgroźniejszych terrorystów Ameryki? Co jeśli w pogoni za zrozumieniem ludzkiej psychiki nauka sama pchnęła człowieka w otchłań mroku? A co jeśli ta otchłań ma swój początek w zwykłej brązowej paczce zostawionej na parkingu uniwersytetu? To nie jest teoria spiskowa. To historia geniusza, który stał się potworem. Historia człowieka, który wypowiedział wojnę przyszłości. To historia Unabombera. Zanim pojawiły się bomby, listy i strach, był Theodore Kaczyński. Urodzony w 1942 roku w Chicago, był dzieckiem z podręcznika dla geniuszy. IQ na poziomie 167. Umysł, który przeskakiwał klasy, zostawiając rówieśników daleko w tyle. Kiedy inne dzieci uczyły się tabliczki mnożenia, on pochłaniał zaawansowaną matematykę. Był cichy, nieśmiały, zamknięty w świecie liczb i logiki, który wydawał się znacznie bezpieczniejszy niż chaotyczny, nieprzewidywalny świat ludzkich interakcji. Jego talent był tak oczywisty, a presja tak wielka, że w wieku zaledwie 16 lat przekroczył bramy jednej z najbardziej prestiżowych uczelni na świecie – Uniwersytetu Harvarda. Szesnastolatek w miejscu pełnym przyszłych prezydentów, noblistów i liderów. Był jak astronauta na obcej planecie. Genialny, ale kompletnie zagubiony. Młodszy, bardziej wrażliwy i społecznie nieprzygotowany na to, co miało nadejść. To właśnie tutaj, w murach świątyni wiedzy, jego życie miało zostać nieodwracalnie złamane. Na Harvardzie młody Ted Kaczyński zgłosił się na ochotnika do eksperymentu psychologicznego prowadzonego przez doktora Henry'ego Murraya, byłego oficera wywiadu. Eksperyment, który dziś określilibyśmy jako brutalny, oficjalnie miał badać reakcję na stres. W rzeczywistości była to seria zaplanowanych psychologicznych tortur. Wyobraźcie sobie to. Młody, niepewny siebie chłopak przypięty do krzesła. Elektrody monitorują każdą jego reakcję. Siedzi naprzeciwko anonimowego prawnika, którego zadaniem jest systematyczne niszczenie jego poczucia własnej wartości. Przez 3 lata, tydzień w tydzień, Ted był poddawany upokarzającej werbalnej agresji. Jego najgłębsze przekonania, marzenia i wartości były wyśmiewane, miażdżone i obracane w pył. Każde słowo, które napisał w przygotowanych esejach, stawało się amunicją przeciwko niemu. To nie była zwykła debata, to była dekonstrukcja duszy. Murray nie szukał odpowiedzi, on szukał punktu złamania, a w przypadku Teda Kaczyńskiego znalazł go. Zasiał w nim wirusa paranoi, przekonanie, że instytucje, zwłaszcza te posługujące się psychologią, nie istnieją, by pomagać, ale by kontrolować i niszczyć. Nazwano go kodem Lawful. Był to eksperyment MK Ultra, owiany złą sławą program CIA.
Ted Kaczyński, nastoletni geniusz, stał się królikiem doświadczalnym w grze, której zasad nie znał. Nie wiemy, co dokładnie pękło w jego umyśle w tamtej zimnej sali, ale wiemy, że wyszedł z niej jako inny człowiek. Ziarno nienawiści do systemu, do autorytetów i do psychologicznej manipulacji zostało zasiane. Przez następne lata będzie ono rosło w ciszy. Po Harvardzie jego kariera akademicka eksplodowała. Został najmłodszym profesorem w historii Uniwersytetu Kalifornijskiego w Berkeley. Publikował genialne prace z dziedziny analizy zespolonej, rozwiązując problemy, z którymi zmagali się matematycy od dekad. Ale fasada sukcesu kryła coraz głębszą pustkę. Nie potrafił nawiązać kontaktu ze studentami. Patrzył na nich i widział puste twarze, trybiki w maszynie, którą gardził. System, który go kiedyś złamał, teraz chciał, by stał się jego częścią, by uczył kolejne pokolenia, jak do niego pasować. I wtedy zrobił coś niepojętego. W 1969 roku, u szczytu kariery, po prostu zniknął. Zrezygnował z dnia na dzień, bez wyjaśnienia. Odrzucił świat akademicki, odrzucił społeczeństwo. Uciekł w dzicz, w lasy Montany, gdzie zbudował własnymi rękami chatę o wymiarach 3 na 4 metry. Bez prądu, bez bieżącej wody. Żył z polowań, zbieractwa i tego, co sam wyhodował. To miała być jego utopia. Powrót do natury, ucieczka od technologii, która w jego oczach niszczyła ludzką autonomię. Przez lata żył w niemal całkowitej izolacji, czytając, pisząc, polując. W jego dziennikach z tamtego okresu widać desperacką próbę odnalezienia spokoju. Ale świat, od którego uciekł, nie dał o sobie zapomnieć. Ryk samolotów odrzutowych rozdzierał ciszę nad jego głową. Deweloperzy wycinali lasy, które kochał. Dźwięk pił łańcuchowych był jak krzyk w jego umyśle. Pewnego dnia, wracając do swojej chaty, odkrył, że jego ulubione ukryte miejsce, mały wodospad, który nazywał swoim sanktuarium, zostało zniszczone przez budowę drogi do wyrębu lasu. To nie był już hałas w oddali. To była osobista inwazja, profanacja. W jego dzienniku z tamtego dnia pojawiło się jedno zimne zdanie. Nie wystarczy już uciekać, trzeba walczyć. Wtedy intelektualny gniew przekształcił się w fizyczny plan.
25 maja 1978 roku. Parking na Uniwersytecie w Chicago. Pracownik ochrony znajduje paczkę. Zaintrygowany otwiera ją. Wybuch rani go w rękę. To był początek. Pierwsza bomba. Prymitywna, ale skuteczna. Rok później kolejna paczka trafia na pokład samolotu American Airlines. Awaria zapalnika sprawia, że bomba tylko dymi, ale wywołuje panikę i zmusza do awaryjnego lądowania. Narodził się Unabomber. Kryptonim FBI, skrót od University and Airline Bomber. Przez następne 17 lat Ameryka żyła w strachu przed niewidzialnym wrogiem. Wysyłał paczki pułapki do naukowców, właścicieli sklepów komputerowych, menadżerów firm PR. Jego cele nie były przypadkowe. Atakował ludzi, których postrzegał jako agentów postępu technologicznego. Ręcznie wykonane elementy, fałszywe tropy, misterne detale zaprojektowane tak, by zmylić śledczych. Był duchem. Przez niemal dwie dekady największa i najdroższa obława w historii FBI nie przynosiła żadnych rezultatów. Stworzyli największą grupę zadaniową w historii biura. Przeanalizowali tysiące tropów, stworzyli profil psychologiczny, który mówił o człowieku genialnym, ale jednocześnie nieprzystosowanym, pedantycznym i pełnym urazy. Jego rysopis pasował do tysięcy ludzi. Unabomber nie zostawiał odcisków palców, zostawiał tylko zniszczenie i starannie wykonane bomby, każda z nich będąca szyderstwem dla ścigających go agentów. Aż do 1995 roku. Po latach milczenia Unabomber odezwał się ponownie, ale tym razem nie wysłał bomby, wysłał ultimatum. Zażądał, by największe amerykańskie gazety, The Washington Post i The New York Times, opublikowały jego manifest liczący 35 tysięcy słów. Dokument zatytułowany Społeczeństwo przemysłowe i jego przyszłość. Obiecał, że jeśli to zrobią, przestanie zabijać. To był moment zwrotny. Unabomber, bezimienny terrorysta, chciał stać się prorokiem. To był jego ostateczny gambit. Chciał, by świat usłyszał jego ideę. FBI było w kropce. Czy publikacja manifestu terrorysty to uleganie szantażowi? A co, jeśli to jedyna szansa, by go złapać? Po burzliwych debatach prokurator generalna i dyrektor FBI podjęli decyzję. Zgodzili się. Manifest został opublikowany. Miliony ludzi przeczytało słowa człowieka, który przez lata ich terroryzował. Słowa o tym, jak technologia niszczy wolność, jak rewolucja przemysłowa była katastrofą dla ludzkości i jak jedynym ratunkiem jest zniszczenie nowoczesnego świata. Wielu odrzuciło to jako bełkot szaleńca, ale inni czytali i czuli niepokojące echo prawdy. I właśnie w tej grupie była dwójka ludzi, dla których te słowa brzmiały aż nazbyt znajomo.
David Kaczyński, młodszy brat Teda, od lat nie miał z nim kontaktu. Ale kiedy jego żona, Linda, przeczytała fragmenty manifestu w gazecie, coś ją tknęło. Styl pisania, specyficzne zwroty, idee, wszystko przypominało jej stare listy, które David dostawał od swojego brata pustelnika. Początkowo David odrzucał tę myśl. To niemożliwe. Jego brat, dziwny, aspołeczny, ale morderca, terrorysta. Jednak wątpliwości nie dawały im spokoju. Odnaleźli stare listy od Teda, porównali je z manifestem. Zdanie po zdaniu, fraza po frazie, układanka zaczęła składać się w całość. To była ta sama osoba. Stanęli przed niewyobrażalnym wyborem. Przez kilka tygodni żyli w prywatnym piekle. Każdy nagłówek w gazecie, każda wzmianka w wiadomościach była jak cios. Linda widziała w manifestie zagrożenie dla świata. David widział w nim krzyk o pomoc swojego zaginionego brata. Czy lojalność wobec rodziny jest ważniejsza niż życie nieznajomych? To pytanie zatruwało każdą ich chwilę, każdą rozmowę, każdą ciszę. Po tygodniach udręki podjęli najtrudniejszą decyzję w swoim życiu. David Kaczyński podniósł słuchawkę i zadzwonił do FBI 3 kwietnia 1996 roku. Uzbrojeni po zęby agenci federalni otoczyli małą chatę w lasach Montany. Spodziewali się oporu, pułapek, walki do samego końca. Zamiast tego z chaty wyszedł wychudzony, zaniedbany mężczyzna w brudnych ubraniach. Nie było walki, nie było oporu. Ted Kaczyński poddał się bez słowa. Wewnątrz chaty agenci znaleźli arsenał. Gotową do wysłania bombę, chemikalia, narzędzia i co najważniejsze, dziesiątki tomów jego odręcznych dzienników. Tysiące stron dokumentujących jego życie, jego nienawiść i każdy, najdrobniejszy szczegół jego kampanii terroru. Mit Unabombera, niewidzialnego upiora, prysł. Został tylko człowiek. Ted Kaczyński nigdy nie okazał skruchy. Uniknął kary śmierci, przyznając się do winy. W zamian za dożywocie bez możliwości zwolnienia warunkowego. Został osadzony w ADX Florence w Colorado, najcięższym więzieniu w Stanach Zjednoczonych, fortecy zaprojektowanej, by trzymać najgroźniejszych przestępców w całkowitej izolacji. Tam w betonowej celi spędził resztę swoich dni, kontynuując pisanie i korespondowanie ze światem. Zmarł w 2023 roku. Ale historia Unabombera nie kończy się na jego śmierci. Jego bomby zabiły 3 osoby i raniły 23. Ale jego idee wciąż żyją.
Jego manifest, Społeczeństwo przemysłowe i jego przyszłość, stał się lekturą obowiązkową dla antyglobalistów, ekologicznych radykałów, a nawet filozofów technologii. Odrzucając jego metody, wielu zaczęło zadawać te same pytania, które on postawił. Czy tracimy wolność na rzecz wygody? Czy technologia, która miała nas wyzwolić, w rzeczywistości buduje dla nas nową klatkę? Ted Kaczyński przegrał swoją wojnę. Został pokonany. Ale w przerażającej ciszy jego celi wciąż odbija się echem pytanie, które narodziło się dekady temu w zimnej sali na Harvardzie. Pytanie o to, gdzie leży granica między geniuszem a szaleństwem i czy jego najgroźniejszą bombą nie były przypadkiem jego słowa.